Czym jest premia frekwencyjna? To taki nowatorski dodatek do wynagrodzenia, który może sięgać nawet sześćset złotych miesięcznie. I tutaj dotyczy to firm szczególnie w branży handlowej. Stosują ją jako narzędzie motywacyjne, nagradzając pracowników za stuprocentową obecność w pracy bez korzystania ze zwolnień lekarskich czy takich urlopów na żądanie. I to jest bardzo kontrowersyjna premia, ponieważ Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej krytycznie odnosi się do tej praktyki, ponieważ może to prowadzić do bardzo niebezpiecznych zachowań, czyli zmuszania chorych pracowników do przychodzenia mimo złego stanu zdrowia do pracy.
Ministerstwo rozważa rozwiązania, które mogłyby złagodzić presję ekonomiczną na chorych pracowników. Jedną z propozycji jest przejęcie przez ZUS odpowiedzialności za finansowanie zwolnień lekarskich, choć na razie nie znamy terminu wprowadzenia takich zmian.